W dzisiejszym vlogu, moi drodzy, testuję zapiekankę, którą również testował Ksiazulo od pani Ani w Gnieźnie. Mówię Wam, co odwiedzić, co zwiedzić w Gnieźnie, bo o to pytaliście. Tak więc zapraszam na kolejny vlog. Nie wiem, czy dobrze wybrałam. Paweł mówi, że to jest to bubble tea, um, które jest też w Stanach, ale on wziął sobie shake'a, więc nie wiem, czy to będzie takie, wiecie, to samo, czy on miał wcześniej tea, chyba nie miał tea, chyba miał shake'a. Widzę, że tu napiweczki też już są wszędzie, także no ładnie. Kuleczki są. Uuu, tak samo wygląda, jak miałeś wtedy, czy nie? Tak.
To jest słomka.
Wybierz sobie słomeczkę. I co się mówi?
Dziękuję.
A ja do pani Ani idę, tutaj, gdzie był Ksiazulo. Nie wiem, jak będzie długa kolejka, to nie chce mi się czekać. Chciałam bułkę z pieczarkami. Robimy, proszę Państwa, taste test. Taste test. Nie miałam dawno bułki z pieczarkami, a tym bardziej od tej pani Ani od zapiekanek. Ja jeszcze pamiętam zapiekanki takie w bułce, gdzie się robiło dziurkę. Ja jeszcze pamiętam bułki z pieczarkami w bułce, gdzie się robiło dziurkę i nadziewało się pieczarkami z cebulką. Ja nie wiem, czy tu są same pieczarki, czy z cebulką. W każdym razie, no zobaczymy, jak mi to będzie smakowało. No teraz ja mówię teraz.
Luiza. Do Luizy, no.
Dobra, ja robię taste test.
Czekaj.
Same pieczarki. Chyba nie ma cebulki, tak jak bywała kiedyś. Nie wiem, czy u pani Ani, ale bywała kiedyś. Bułeczka chrupiąca. Dobra. Dawno nie jadłam bułki z pieczarkami, więc trudno mi powiedzieć, czy są jeszcze takie, do których ja się przyzwyczaiłam. Czyli te z mm, ładowane od góry z dziurką, gdzie się wybierało ten miąższ z bułki. No jest dobra, ale jakiegoś szału tam nie ma. Normalna bułka z pieczarkami.
O, nie wiedziałam, że ginger kasza. No, także jest dobra, chrupiąca bułeczka. To jest fajne.
Kitchen.
I worked up in my notebook. Got it.
Steady.
To jeden jeden jest.
Steady like a teddy. Revenge, revenge.
Oh, shoot.
Revenge on you. Her telling me I can't do something.
Dobra, możesz skończyć, nie tak cały czas. Albo przyjdź tutaj trochę z góry nagraj.
Revenge on you.
Żeby to ciekawsze było, nie?
Oopsie, sorry. <laughs> You just did the revenge glitch.
Good, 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 good.
Good what? <laughs> Speed. It's all about speed and focus. Pro mode. Pro mode.
A gdzie jest Stefan?
Stefan the third is losing right now.
Artystyczne wideo. Nagrywamy ładnie w polach lawendy. Przyjechaliśmy na pola lawendy.
Zobacz, jak
Zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda. Tam jest jeszcze kawiarenka gdzieś.
Base.
Można sobie wypić kawkę, może jakąś lawendową, nie wiem.
Kafka?
To przyjdzie do nas.
To tam i tam pokaż.
Wiecie, jak tam pada? Tam widać, jak pada. Są takie smugi. A w okularach słonecznych, Kasia, jeszcze bardziej widać.
Tak?
No. Bo, a w okularach słonecznych wiecie, jak widać? Jakie są smugi? Chcecie sobie zobaczyć? Bardziej widać, bo to jest tak nabrązowane.
Może tam pada.
O, no, no, patrzę, proszę.
No, nie? Widać. Pokaż babci. Żeby nie zwiało nam jak.
Cześć, pan lawendowy.
No nie w tym, no bo przecież to nie widać w ogóle jej. Aha.
Mocno takie fioletowe, a tutaj są jasne takie fioletowe. Widzisz?
No.
Ale czy to nie jest dlatego, że tam
Mama, I'm hiccuping.
Bo tu czujesz, jak tak pachnie ta lawenda? Czujesz? Bo pachnie ładnie, no.
Nie, nie czuję.
Jak nie czujesz? Czujesz, zobacz, jak to ładnie pachnie. No słuchajcie, tutaj tych trzmieli. One tak się napracują na tym polu lawendy, ale pięknie. Tutaj nawet Dawid, który ma alergię i nie czuje za wiele, no to stwierdził, że czuje, jak te pola pachną.
Pięknie tu, a zobaczcie, jaka chmura idzie. Pięknie tu, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest niedaleko Gniezna, koło Czerniejewa. Takie pola lawendy. Pięknie tutaj pani sobie w żółtej sukni robi sesję. Destylacja olejku lawendowego. Suszarnia. O wow, to taki obchód można zrobić. O tak. Dobra, wchodzimy do kawiarenki lawendowej. Sklepik kawiarenki.
Tu podwójne T. Faceliowy. Ale to jest jakiś faceliowy, a nie lawendowy.
No właśnie. Byłaś?
Nie, no mam już, już idę kupić.
Może coś tu jest.
Kawiarenki jest taki niezagospodarowany pokoik. Trochę ciemno tu. Nie wiem, może tu mają o, kiedyś zrobić coś lawendowego. Tak na razie trochę ciemno, nie? Tu zauważyłam, o,
Ty wzięłaś, mama, tą lawendę? Tą lawendę?
tu zauważyłam taka ławeczka. W ogóle tam jest, yy, tak można sobie zdjęcia pod tym daszkiem zrobić. Dużo też sesji można y, sobie robić. Tutaj ludzie przyjeżdżają właśnie na sesję, widzę. Nawet polecają fotografa, który te sesje robi. Ale popadało. Dobrze, y, że zdążyliśmy coś zobaczyć, zanim zaczęło lać.
Dawid, powiedz dwa słowa do mikrofonu.
Siema.
Kubuś w domu, w Ameryce. Słuchajcie, pogoda nam tu niestety nie dopisuje. Pojedziemy do Gdańska. Chcemy jechać do Gdańska, ale no pogoda nie będzie za ciekawa, więc chyba tylko na jeden czy dwa dni pojedziemy. Nie na trzy dni, tak jak to było w innych miejscach, w Krakowie i w Warszawie. No i chciałam Wam powiedzieć, że ogólnie w Chicago jest dziewięćdziesiąt pięć Fahrenheita, czyli jakieś trzydzieści osiem Celsjusza. Jest bardzo, ale to bardzo gorąco. A tutaj po raz kolejny w lipcu nas pogoda nie rozpieszcza, więc jeżeli będzie nam dane przylecieć w sierpniu przyszłego roku, troszeczkę inaczej zmienić to, no to może wtedy będzie inaczej. Jadyma do mola, ale najpierw jedziemy do apteki.
Wybrać.
Tak, trzy opakowania. My sister's driving.
A ja?
Shaniqua. Shaniqua, where are you going?
No, wracam.
<laughs> Jedziemy inną drogą do Galerii Gniezno.
I, I woke up in my, a book. I,
No.
Tak zwany low key day. Pawełek fryteczki z kukuryku. No idziemy sobie. Pochodzimy po sklepach. Słońce wyszło, a miało padać. No ale dobrze, niech będzie, niech będzie, niech wyjdzie. Dobra. Mamusia mi właśnie pokazała, muszę to nagrać. Bardzo fajnie teraz w Polsce, takie jak w lato, wystawiają przed, przed większością sklepów miseczki do wody dla piesków. Wszystko elegancko. Wzięłam numerek. Jesteśmy w banku. Tak, czekamy tutaj sobie z babcią i Pawełkiem. Trzeba nakręcić. Woda dla klientów.
Wody chwilka.
Bardzo ładnie, elegancko. Ładnie, stoliczek do zabawy dla dzieci też jest. A my gdzie jedziemy? Jedziemy sobie do pizzerii Dolce Vita chyba. Jak już się będziecie pytać, to od razu mówię. Niesponsorowane, płacone za swoje. No i Jezu, zobacz!
Co?
On jedzie.
Nie, nie.
Oh my gosh, number one.
Pawełek nie bierze żadnej bluzy?
Powinien.
No to ja nie wiem.
I chce coś wywinąć chyba. No.
O, idzie rosołek.
Bo nie będziecie widzieli.
Fajna miejscówka. Jesteśmy w La Dolce Vita. Wszystko wyczyszczone. Dobre było. Tak, tak. Idziemy po hulajnogę, a ja już przygotowana, moi drodzy, na jutro do następnej koleżanki. Musi być paczka z, ze stanami, pięćdziesięcioma stanami U S A, no i prezenty. W świętym sklepiku po krzyżyk.
Zobacz, babcia na lusterko, czy taka chcesz?
Tam masz lustereczko, zobacz.
Aha, tam masz, idź ino.
Ale pięknie wyglądasz.
Tu, tu masz lustereczko.
Tu po lewej.
Idziemy na hulajnogę, ale pani no po prostu, bo przyjeżdża.
Bo ci domy karteczkę tu.
Chodź no, chodź po karteczkę. A jako dobro.
Impreza na ryneczku. Zobaczymy, co będzie.
Ten łańcuszek był bardzo dobry.
Tak, babunia kupiła.
Mama, where's the bag? Where's that big bag that you have?
Co?
The big bag that you have.
To włożyłam do tego, do samochodu.
Ale co włożyłaś?
Dużą torbę z prezentami.
Tak, no ale... A...
A co chciałeś? Tam jest twój pistolet.
Aha, bo ja myślałam, że ty mi dasz pistolet, więc pani... A z łańcuszkiem krzyżyk?
No to to, co widzi pani.
Aha. To...
Mamy w następnym sklepiku. Szukamy dodatkowych krzyżyków, bo wiadomo, na łańcuszku Pawełek często zerwie, zgubi.
O.
Także poszukałyśmy łańcuszków, krzyżyków do Pawełka i poszliśmy z babcią na Wenecję.
Dzień dobry.
Piękna pogoda. Jeszcze pójdziemy sobie wieczorem na ten rynek, gdzie ma być dzisiaj koncert. Pytaliście mnie także, co można zobaczyć w naszym Gnieźnie, w pierwszej stolicy Polski, bo zmieniło się tu bardzo dużo od czasu, kiedy wyleciałam do Stanów, więc chciałam Wam o tym troszeczkę powiedzieć. Na pierwszym miejscu katedra gnieźnieńska, najważniejszy, najstarszy zabytek, miejsce koronacji pierwszych królów Polski. Znajdują się tam również drzwi gnieźnieńskie, następnie Muzeum Początków Państwa Polskiego, następnie Wzgórze Lecha, czyli klimatyczne centrum miasta, piękna panorama i uliczki. Whee!
Kolejna, chyba czwarta atrakcja, jakby policzyć, to Gnieźnieńska Kolejka Wąskotorowa. To jest świetna atrakcja dla dzieci i dorosłych. Kursuje ona sezonowo. My mamy podobną atrakcję w naszej miejscowości w Stanach, w Saint Charles. Jest to stara kolejka wąskotorowa, która właśnie działa sezonowo dla dzieci w czasie Halloween bądź też yy, na Christmas. Jak tak, ja tak troszeczkę sobie chilluję. E, oczywiście na Christmas, żeby nie było wtrącania. E, musi być naturalnie, więc to pierwsze tak wyszło ode mnie. E, pierwsze mi z ust wyszło. Ta kolejka nasza e, to po prostu no, urządza różne tam mm, dla dzieci na przykład w piżamkach przychodzą, e, oczywiście ubrane w kurtki. I ta kolejka wąskotorowa podczas świąt Bożego Narodzenia przechodzi tam przez wagony y, Gwiazdor, Santa, czy jakkolwiek to się Mikołaj w różnych regionach nazywa. No i nie tyle co rozdaje dzieciom prezenty, ale właśnie oczywiście za to płacicie, to jest płatna atrakcja. No i, i na przykład tam mm, jakieś historyjki opowiada. Wiem, że na Halloween, bo tak byliśmy, dzieci się po prostu przebierają, um, jadą tą kolejką, trochę im tak straszy, wyłączają światło trochę, także no jak to są małe dzieci, to mogą się troszkę przestraszyć, aczkolwiek no nie ma jakichś takich, wiecie, e, bardzo e, scary. Następna, następna atrakcja, którą ja bym poleciła w Gnieźnie, to y, deptak, y, rynek, różne restauracje, mają naprawdę swój urok i klimat. Rynek gnieźnieński, wszystko to zostało odnowione, nie wiem, chyba z dziesięć lat temu. No i co chwilkę nowe restauracje się pojawiają. Są i sushi, i kebaby, i sfinks, i y, pizze, i inne pierogi, różne takie właśnie y, jedzonka. Y, naprawdę ma fajny klimat ten nasz rynek. Do tego fontanna, przy której można sobie zrobić zdjęcia. Ja się śmieję, że to jest tak jak fontanna Buckingham nasza w Chicago, bo ona się nazywa fontanna Buckingham, która jest gnieźnieńska, jest jakoś, nie wiem, z dwadzieścia razy mniejsza, ale no, ale jest taka namiastka tej fontanny i, i ładnie to wygląda. No, mi się to tam podoba w każdym razie.
Łapie z rana, nawet gdy śpisz w ciepłych objęciach. I
Kolejna rzecz to, tak jak widzicie, chyba Wam wspomniałam wcześniej, to jest rynek. No ale jeszcze nie wspomniałam o jedynej, ostatniej rzeczy, wydaje mi się, takiej jednej z głównych, to jezioro Jelonek, jego historia, tak zwana Wenecja. Myślę, że jest warte zobaczenia również.
Że Jest miłość, co nie kończy się. A ja wiem na pewno to nie sen, że jest miłość, co nie kończy się.
Po czasie. No nie oglądaliśmy całego, ale dużo żeśmy widzieli.
Wracają. Także...
Są okulary, tu jest telefon.
Tak, tak, tak.
Ale nie mają odwagi.
Okej.
Koło. Koło króla.
Paweł, chcesz sobie usiąść koło króla? Oto, leci tam.
Tam.
Piękna katedra w tle. My idziemy z koncertu. Było fajnie, jak widzieliście. No i nie skończyłam wam, co jeszcze można właśnie tutaj e, zobaczyć. Są takie małe króliczki. Jest taka e, trasa. Można przejść się szlakiem królów i królików. W całym mieście są właśnie takie malutkie e, króliczki. E, też wam chyba pokazywałam taką piramidkę. To tam jest też historia. E, takie piramidy są w centrum. E, historia Gniezna, różne opowiastki również z tego szlaku, więc można sobie e, tam to poczytać.
Zobacz, no podejdź bliżej, bo tam są kilka pralek.
Właśnie mamusia mi powiedziała, poczekaj, że tutaj coś takiego na styl amerykański. Nie wiemy, czy tu ktoś to używa, czy nie. W każdym razie tu są pralki, suszarka i się płaci.
Gdzie one czasem chodzą.
I płaci się za pranie. Takie automaty do prania są. Tak, jest napisane po angielsku, jak korzystać z pralni. Zobaczcie, ciekawa rzecz.
A teraz nie wiem, gdzie go szukać, gdzie...
A, ciekawe, nie? Tabliczki na msze. Zobaczcie, jak ładnie wiadomości są u nas podświetlone w kościółku. Uwaga, śledzie, bo Dawid jedzie. Patrzcie, zadzwonił do mnie dwie minuty temu, że nie wie, który bieg następny włączyć, czy coś. Ale jaja. Tak jest, jak się chce jechać na manualu, a później się nie umie. Tak. Dobra.
Cześć. Dzień dobry.
Cześć! Kolejny dzień, moi drodzy. <laughs> My tutaj sobie chillujemy. Pawełek jedzie na rowerku. Chcesz na, na tam na ulicę wyjść? Dobrze. Miało w sumie dzisiaj być tak sobie, ale ładna, ładna pogoda. Paweł wie, że ma jechać. Jak będą jakieś samochody, to musi zjechać z drogi.
No i tak sobie troszkę jeździ. Nudzi mu się trochę, no bo wiadomo, nie ma tutaj jakichś kolegów w swoim wieku. Czasami babcia go zabiera na hej zabawa. Będziemy jechać też do Gdańska, no to z nami pojedzie pociągiem, lubi bardzo, to będzie z nami. No ale to wiadomo, dorośli no to inaczej. Dawid go znowu zostawi, bo już się umawiał z kimś w Gdańsku, żeby tam z kolejnymi fanami, osobami, które tam go znają albo przez internet, albo które z nim też grają od czasu do czasu na grach, żeby się po prostu spotkać. No więc powiedział, że mama, czy ja mogę być, po prostu chodzić swoimi ścieżkami? Mówię, dobra, możesz, a musisz mieć naładowany telefon, musisz być, żebym wiedziała po prostu pod, pod telefonem, gdzie ty jesteś. Wczoraj był na Malcie w Poznaniu, to są takie termy ciepłe, zjeżdżalnie inne takie tam z kolegami. Później poszli nad Wisłę i jego lokalizacja <laughs> pokazywała, słuchajcie, że był zupełnie nad Wisłą przez cztery godziny. Ja się nie mogłam do niego dodzwonić. W zasadzie tylko dwa razy zadzwoniłam i mówię, Dawid, ty nie możesz mi tak robić, bo w świetle tego, jak teraz różne są protesty w Polsce, jeżeli chodzi o imigrantów. Wow! Powoli, żebyś się nie wywalił. No to nie chcemy, żeby coś ci się stało i żeby, wiecie, dmuchamy na zimno, on jest zawsze z grupą ludzi, więc nie powinno być źle. No ale nigdy nic nie wiadomo, prawda? Tym bardziej jak wracali z Poznania o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia mieli pociąg. Później jeszcze był na takim pierwszym sleepover w Polsce. Kolega go zaprosił, ja oczywiście nie, nie znałam ani kolegi za bardzo, ani mamy. Ten kolega to z nim um, w Gosirze e, również e, był na półkoloniach jakieś pięć siedem lat temu i go z tego też pamiętał, niekoniecznie z e, TikToka, a później go właśnie zaczął obserwować na TikToku, więc tak się znają trochę dłużej. Ja poznałam mamę, jak dzisiaj go odebrałam z rana, więc bardzo sympatyczna osoba. E, no i taka, wiecie, czuję się bezpieczna, że jest wszystko ok. Pa, pa! Że jest wszystko ok, na pewno się będzie z tym kolegą tutaj spotykał. No, Kuba już w domu, jak wiecie, enjoying his time with daddy, <laughs> czyli um, cieszy się tym, że jest w domu, pracuje nad swoim samochodem, tam jakieś tam doczepia, wiecie, to takie skrzydła, ja to mówię wing z tyłu i takie tam Cieszy się samochodem, nagrywa wideo, także on też miał tutaj fajny czas. E, naprawdę bardzo mu się podobało i w Warszawie, i te takie troszeczkę, że daliśmy im swobody, że z Dawidem jeździł e, i że my byliśmy w innym, byliśmy w innym hotelu, on w innym hotelu z Kubą. Dobra, ale nie będę Was zanudzać, czekajcie na dalsze nasze przygody w następnym vlogu, bo ja tu wszystko zawsze komplementuję, że super, super, super. Oczywiście hejterzy powiedzą, że nie, że nie mówię, że ma Ameryka najlepsza. Nie wiem, gdzie to mówię, no ale dobra. Więc w następnym vlogu e, będzie troszeczkę o niefajnych rzeczach, przynajmniej w Gnieźnie. No i mam nadzieję, że też Wam się spodoba, bo obiektywnym okiem chciałam spojrzeć na parę spraw, ale to już o tym w następnym vlogu. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Bye! <laughs>